Godzina 4:50. Jesteśmy na parkingu w Starym Smokowcu. Jak widać, to już parking jest pełny. I ruszamy na Polski Grzebień, później na Małą Wysoką i na Rohatkę. Zaczniemy od żółtego szlaku, ale najpierw idziemy opłacić parking, gdzie już jest kolejka do tego, żeby opłacić. Poczekaj.
Jedynka? Nie.
Skąd co? Dobra. Teraz my próbujemy zapłacić. O, czekaj. Jak oni to robili?
Czekaj, to nie żeby tu ten? USB?
Poczekaj.
Nie.
Poczekaj. Numer rejestracyjny wpisz.
Nie, to kurwa jest S.
Tu.
S.
Czekaj, czekaj. Dwa razy S. <laughs> Przypadek nie sądzę.
B. E. 2, 6, 2, 5, H. No, H.
Okej. Jedynka.
A ja tu musi odskoczyć, nie? Kurwa.
Jeszcze, jeszcze. Teraz. Parking płatny 15 euro. No i dobra, mamy to. No, my idziemy. 5 godzin mamy, Dawid. 4:20 do polskiego grzebienia. Jest co dreptać, idziemy. Kci, kci, kci. Miauczki. Śląski dom. 2 godziny 15 minut.
To ja źle zapisałem, dlatego.
Dawid, prysznic dla ochłody? Kurde, aby teraz wszedł pod tą wodę, to mnie chyba ładnie tutaj przerąbało.
Tempo dobre, Dawid, no nie?
Tak, przy tobie nie da się nudzić.
<laughs> I o to chodzi. Zrobić co zrobić i do domu. Zaczęły się kosodrzewiny, więc nabieramy wysokości. Mamy 5 km, półtorej godzinki. A na jakiej wysokości jesteśmy? 1557 metrów. A, już widać Śląski Dom. No to ładny czas mamy. Zobaczymy, ile tam dojście tam zajmie. Ale pokazywało 2 godziny chyba z hakiem tam do tego Śląskiego Domu. Mamy półtorej godzinki. Ciekawe, ile tam jeszcze, bo już go widać, ale jak długo tam jeszcze będziemy szli, to tego nie wiem. Jedno jest pewne, zaczynają się widoki. W końcu wyszliśmy z tego zarośniętego szlaku. Godzina 43 minuty. Mamy dom śląski. Nie pamiętam, ile tam Dawid pokazywał. Coś koło 2 godzin chyba, nie?
No, zobaczysz na tym.
Mamy tak. 2 godziny na polski grzebień i na wysoką 2,45. Idziemy, nie?
No.
To jest tak zwana ta mokra skała, na której zawsze jest woda. Bez względu na porę roku zawsze ta skała jest mokra. Chwila odpoczynku, łyk wody i idziemy dalej.
Potem jak leci. Jeszcze księżyc widać.
O, nie złapię tego samolotu, a nie, widać go jest. Lata nad Tatrami.
Jako nezlob se na mě, ale
Księżyc widać. A tam mamy naszą przełęcz. Tu. Może uda się uchwycić kozica, jak nie ucieknie. Sobie tam siedzi na skałce. Miejmy nadzieję, że nie zwieje. To sobie ją nagramy. Widzicie ją? Sobie tam spaceruje.
Dotarliśmy na Polski Grzebień.
Já to do Bělické doliny, tady dolů, ne?
Godzinkę mamy do Wysokiej.
Jak jsme šli dál, tak tam spadl normálně, ne, tam, jak máš Velický, Tvorovi, a tak si jdeš tam do sedla a tady z toho kopečka, tak jak jsme tak šli, tak tam normálně spadl jeden Slovák.
Od Starego Smokowca do Polskiego Grzebienia 3 godziny 12 minut. Tam jest Wysoka. Piękny widok na Gerlach.
Vypadá, že se nechystáme, že?
O, tutaj. I idziemy dalej. Teraz już w kasku. Tu sypkie kamienie są, więc nie ma co ryzykować. Ruszamy.
Tam jest nasz cel. Także mamy teraz takie ostatnie podejście. Takie dość spore przewyższenie na krótkim odcinku. Jesteśmy na szczycie Małej Wysokiej. A oczywiście w towarzystwie Gerlacha. A tam jest Śląski Dom. Dobra, trzeba się brać za robotę. Ostatnie metry i mamy Małą Wysoką. Cześć.
Cześć. Jesteśmy w Tatrach.
Tak.
Od parkingu 4 godziny, 9 km 600 metrów i 1300 przewyższeń wyszło. Jesteśmy na wysokości 2382 metry. Z widokiem na Gerlach. Dobra, posiedzieli, rozpoczynamy schodzenie. Musimy zejść z powrotem do przełęczy tam pod Polski Grzebień i później kontynuujemy zielonym szlakiem na Rohatkę. No i mamy ponownie Polski Grzebień. I idziemy teraz zielonym szlakiem w prawo. Póki co 4 godziny 52 minuty. A tam byliśmy.
No stąd też robi wrażenie, że jest wysoko. Dobra, kontynuujemy schodzenie. Teraz musimy podejść aż tam do góry i przez tą przełęcz tam przejść. Dokładnie tam. I tędy trzeba przejść. Także kawałek drogi przed nami jest. Około 400 metrów przewyższenie. Nabraliśmy wysokości. Dotarliśmy do takiego małego kominka. Dość szerokiego. Tam są te schody. Kominek pokonany. Teraz idziemy po takiej ścianie pionowej. Tu po klamrach do góry.
Ja len tuto tento kúsok, ináč potom už.
Najtrudniejszy fragment pokonany. Można iść dalej.
No teraz zejść w dół. Jedyna trudność, jaka tu jest, to jest sypiący się kamień. Bardzo zniszczony szlak. Kamienie bardzo się sypią. Nie ma stabilności pod nogami. A jeszcze wystają pręty. A my musimy tam zejść w dół i tamtędy do tej chatki dojść, tam jest schronisko. Tam byliśmy na tej przełęczy przed chwilą. Tak z dołu to się wydaje, nie?
No.
Kurde, jaki kawał. Tak naprawdę to tam pół godzinki. No i mamy schronisko. 12,5 km, 12 600. Godzina 11:50. Zeszliśmy tam z przełęczy. Chwila odpoczynku w schronisku. Idziemy dalej. Jeszcze budyniu tak w górach nie jadłem.
Co?
Im niżej, tym cieplej. Jeszcze około godziny do parkingu.
A cały czas sme chodili
Mamy 18 km prawie zrobionych. 13:46, godzina 14, jest około 15. Wydaje mi się, że chyba coś tu im się pochrzaniło. No dobra, idziemy. Nareszcie auto. Ktoś ci kurde.
Obstrał.
<laughs> To ci
Ale czekaj, patrzę na barierę.
Dobra, jesteśmy. 22 km.
Ja mi wyszło 23. Ale mój oszukuje.